W niedzielę 4 października Zefka Kobyla Góra zmierzyła się na własnym stadionie z jednym z kandydatów do awansu, Polonusem Kazimierz Biskupi. Była to już 10. kolejka zmagań w trzeciej grupie wielkopolskiej piątej ligi REDBOX. To przyjezdni byli faworytem spotkania, ale nikt nie spodziewał się tego, co wydarzyło się naprawdę. W 15 minucie Bartosz Szepeta otworzył wynik spotkania, wykorzystując ogromny błąd bramkarza gości po rzucie wolnym. Zefka postanowiła pójść za ciosem i już chwilę później Arkadi Herasimow próbował podwyższyć wynik, jednak tym razem na posterunku był golkiper Polonusa. W 33 minucie minimalnie obok słupka uderzył Dawid Ponitka. Gospodarze przeważali i stwarzali sobie kolejne szanse na podwyższenie stanu posiadania. Tuż przed przerwą miejscowi dopięli swego, po tym jak Błażej Ostry wykorzystał podanie Szepety i z najbliższej odległości ulokował piłkę w siatce. Drużyny do szatni schodziły w różnych nastrojach przy dwubramkowym prowadzeniu podopiecznych Bartosza Medyka. Druga część gry nie przyniosła zmian i ponownie do ataku ruszyli Kobylogórzanie. Już w pierwszej akcji po przerwie Dawid Ponitka nie trafił w bardzo korzystnej sytuacji bramkowej, strzelając prosto w rękawice Szymona Szymańskiego. W 71 minucie napastnik ten zrehabilitował się i zdobył gola na 3-0. Ostatnie trafienie kibice oglądali w 78 minucie, kiedy to ponownie Ponitka wykorzystał sytuację sam na sam. Zefka Kobyla Góra tym samym wpisała na swoje konto efektowne zwycięstwo 4-0 z Polonusem Kazimierz Biskupi.
Spodziewaliśmy się bardzo twardej i solidnej gry, ale jakby dzisiaj im nie szło, po prostu albo my zagraliśmy bardzo dobre spotkanie, no i chyba to tyle mogę powiedzieć.
Jak się okazało, nie dość, że Polonus przyjechał do Kobylej Góry osłabiony, to jeszcze za cel stawia sobie nie awans, lecz miejsce w pierwszej szóstce.
Marzeniem na pewno, choć mamy na ten sezon, znaczy na tą rundę miejsce w pierwszej szóstce, żebyśmy zajęli. Także na spokojnie podchodzimy do tego, na pewno nie ma jakichś nacisku na czwartą ligę i no, myślę, nie może być przy tej kadrze i tak dalej, to jeszcze nie jest realne w tym momencie.
W następnej kolejce Zefka uda się do Pleszewa na starcie z miejscową Stalą. Początek meczu o godzinie 15 w niedzielę 11 października.